Cześć moi drodzy, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zapraszam Was na kolejny odcinek Japana zjadam. Mam nadzieję, że śledzicie mnie na bieżąco na Facebooku i na Instagramie i jeżeli tak, to wiecie, że byłam u mojej mamy w Szwajcarii, a potem pojechałam jeszcze na parę dni do Włoch i oczywiście zrobiłam z tego tak zwane slogi, czyli Snapchat pomieszany z vlogiem, albo po prostu Snapchat zauploadowany na YouTube'a jako vlog i właśnie podzieliłam osobno na Szwajcarię i na Włochy, więc koniecznie zobaczcie, a tymczasem zabierzmy się za zrobienie kolejnego zestawu. Dzisiaj będzie zestaw niepozorny, ale mam nadzieję, że dający dużo emocji. Wiele osób prosiło o ten zestaw i to jest zestaw, w którym szuka się skarbów. Było już parę wersji tego zestawu, a to jest kolejna z nich, najnowsza. Jest to zestaw z firmy Meiji. Jak widzicie, tutaj wszyscy są mega podekscytowani, że szukają skarbów i na tym polega ten zestaw. Ogólnie chodzi w nim o zajawkę szukania różnych przedmiotów. Jak widzicie, tutaj jest lista i zaczyna się od najmniej cennego do najbardziej cennego. Tutaj są po prostu takie epickie znaleziska i każdy z nich ma swoją jak gdyby ilość punktów i na końcu podlicza się ilość punktów z zebranych łupów z całego zestawu. I to jest też świetna opcja, żeby grać na przykład ze znajomymi, bawić się w taką grę. Jeżeli każdy z Was kupi taki zestaw, to potem jak już wykopiecie wszystkie skarby, możecie podliczyć swoje punkty i zobaczyć, kto wygrał. Dum dum! I tak naprawdę w środku zestawu mamy tylko takie opakowanie. I tu fajnie spód jest zrobiony trochę tak, jak to by były góry, jakieś takie grudki ziemi. Teraz trzeba otworzyć folijkę. Wow. I to pachnie jak taka, jak kakałko. Mniej jak czekolada, a bardziej jak kakałko, mam wrażenie. I oczywiście super, że to jest koloru brązowego, bo od razu nam przypomina ziemię. I tak naprawdę do tego zestawu potrzebujemy tylko łyżeczki. I to w zupełności zależy od Was, jaką weźmiecie łyżkę. Ja sobie wzięłam z innego zestawu po prostu, jakiegoś, który robiłam wcześniej. Cała zabawa polega na tym, żeby bawić się jedzeniem, czyli kopać w tej czekoladzie i szukać skarbów. Wow! Ona jest taka mięciutka. Taka... ale super. Wow, ona jest świetna. Wezmę sobie jeden talerzyk właśnie na czekoladę. Dopiero potem zrobię próbę testu. O, tu widzę, że jest pierwsza rzecz. Mam nadzieję, że będę miała jak najrzadsze okazy. Mam wrażenie, że to będzie bardzo brudny zestaw. Pomogę sobie wykałaczką, żeby nie brudzić łap. No ale kto powiedział, że archeologia i wykopywanie jest czystą zabawą. No dobra. Coś tu jest i to jest coś dużego.
Ale to jest niesamowite, bo tak się staram, żeby nie uszkodzić tego żelka. To chyba jest żelek jakiś. Ta czekolada jest taka mięciutka. Oczywiście pewnie zrobili ją taką miękką, dlatego żeby łatwo było to wszystko wyskrobywać. Ła! Wezmę sobie jeszcze mniejszą łyżeczkę, żeby tutaj bardziej precyzyjnie doskrobać. Wow, to jest naprawdę wielkie, to jeszcze tu się ciągnie. Ej, serio. Czuję się naprawdę jak archeolog. Coraz dalej kopię i coraz więcej elementów widać, ale czad. Ja myślałam, że to będą jakieś malutkie takie, takie bąbelki, a tutaj proszę, jakiś, jakiś gigant. Wow. Wow. Co to może być? Nie wiem, czy widzę oko, może to jest jakiś, jakiś wunsz. Jak wyciągniemy, to sprawdzimy. Przyznam wam, że już się nie mogę doczekać, żeby zobaczyć, co ja wykopałam, ale tutaj cały czas jest coś nowego, to jakby pod tą warstwą, zobaczcie, tutaj cały czas, cały czas jest coś. Im dalej kopię, tym więcej tego jest. Jakieś gigantyczne znalezisko. Oby to był wielki sztylet, który się trzeba napracować, słuchajcie. Wow! Ale to jest gigantyczne. Może to jest jakiś kręgosłup albo coś, zobaczcie. Idzie przez całą długość tutaj, potem tu jest coś, tu jest coś. Ha, jak w kopalni odkrywkowej. Fajnie, bo z tej czekolady powstają takie grudki ziemi, jak gdyby, jak widzicie. Dobra, chyba górna warstwa poszła. I teraz znowu mogę bardziej detalicznie pracować. Tutaj, słuchajcie, można kolekcjonować te żelki. O. No dobra, teraz chyba czas, żeby je wycią- wyciąć, wyciągnąć i oczyścić. Wyciągnę go sobie tutaj na ręcznik papierowy. O. Tutaj mam drugi. To chyba wygląda jak jakaś korona, ale muszę to oczyścić. No i teraz nie wiem, czy to jest jeden, że nie. Tu jest coś osobnego. Tu jest najbardziej gigantyczny kawałek ever. Może to jest jakaś kość. Wow. A, to są połączone.
Szkoda, że nie mam tego archeologicznego sprzętu. Jak ktoś z was chce zostać archeologiem, to myślę, że to jest dobry wstęp. No dobra, tutaj są jakieś rzeczy, które teraz trzeba oczyścić. Teraz zobaczymy, czy to się uda oczyścić ręcznikiem. Jest pierwszy żelek i wydaje mi się, że to będzie korona. I lecimy z oczyszczaniem dalej. Ale to jest brudna robota, taki brudny zestaw. Powiem wam, że nie mam pojęcia, co to. Zobaczymy potem. Czuję się, jakbym odkrywała zupełnie nowy świat, słuchajcie. Tutaj są dwa, mi się wydaje, że takie same jak ten, więc mam trzy takie same żelki. Nie, nie wróży to nic dobrego. Chociaż może ta korona mnie uratuje. I uwaga, zostało to ostatnie, co to nie mam pojęcia czym jest, ale wygląda na jakąś kość chyba. Teraz to oczyścimy. Ej! Ja myślałam, że to kość i zobaczcie co to. To jest dinozaur. Tu ma taką długą szyję, to jest głowa, a tu są nóżki przednie i tylnie. <laughs> No cóż, okazuje się, że to jest dosyć brudna i dosyć żmudna praca, ale nikt nie mówił, że praca archeologa jest łatwa. Teraz pozostało mi tylko podliczyć punkty. I tak, zaczynając od korony, bo to jest <laughs> najłatwiejsze. Jak widzicie, bez dwóch zdań to jest korona i ona jest tutaj i jest warta pięć tysięcy punktów. Kolejna rzecz to jest to, co jest mi bardzo trudno rozpoznać. Jakbym miała porównać to do czegokolwiek, to wydaje mi się, że byłby to ten hełm. O ile to jest hełm. No bo to, to nie wygląda na to, bo ma dwie rączki. To jest scroll, tutaj jest jakiś, jakaś taka podłużna płytka, tu jest korona, potem tu jest diamencik, miecz, to na pewno nie jest miecz, więc wygląda mi na to coś. Na ten hełm. Więc mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie, ale stwierdzam, że mamy w takim razie trzy hełmy. I każdy hełm jest za dwa miliony punktów. Czyli mam dwa, cztery, sześć, sześć milionów pięć tysięcy punktów. <laughs> I teraz mam tutaj to coś, co myślałam, że jest jakąś kością, a okazało się być dinozaurem. I... <gasps> Wow! Obczajcie! To jest chyba to! To jest epicka nagroda! Tu są dwie epickie nagrody, które są po prostu, wiecie, tak podkreślone błyszczącym tym i zaznaczone na czarno. I on jest warty trzy miliony punktów. trzy miliony punktów! To jest ten oto koleś. Wow, szczerze mówiąc nie myślałam, że zdobędę coś tak epickiego, ale mam po prostu dinozaura. No to słuchajcie, tu chyba jest jakiś bank rozbity, bo jest trzy miliony, to są dwa, czyli razem jest pięć, siedem, dziewięć milionów punktów, dziewięć milionów pięć tysięcy punktów. Powiem wam, że jestem mega podekscytowana i taka dumna, że udało mi się zdobyć epicką nagrodę.
Jedną z dwóch epickich nagród. Jestem w szoku. Zresztą trzy maski warte każda po dwa miliony punktów. To też jest całkiem nieźle. Widać, że powinnam zmienić zawód i zostać archeologiem. <laughs> Serio. Ale nie przedłużając, jeżeli już mamy nasz zestaw, y, <laughs> jakby to powiedzieć, gotowy, y, to teraz czas na próbę testu i sprawdzimy, jak smakuje ziemia i y, zwłoki <laughs> dinozaura. Uuu, zobaczcie, teraz dopiero obczaiłam, że tu na tym opakowaniu jest właśnie mój dinozaur, jako takie coś super, duper, coś tam. Wow. No słuchajcie, człowiek się napracował, to teraz jest głodny. Uwielbiam robić te zestawy, bo zawsze mam taką nagrodę na koniec. Najpierw spróbuję ziemi, bo jest jej o wiele więcej. Mam wrażenie, że to będzie bardzo rozpływająca się czekolada, bo ona jest bardzo, bardzo mięciutka, właśnie po to, żeby móc ją, można ją kopać. Hmm. Hmm. Powiedziałabym, że ona jest taka mega maślana, gładka i właśnie bardzo szybko się rozpuszcza. Spróbujmy nagród. Może wezmę jedną z tych, z tych nakryć głowy, bo są aż trzy. Hmm. Wow! <laughs> To jest jakbyście wzięli cytrynę i skórkę z cytryny i wsadzili to do takiego małego żelka. On był taki kwaśny. Nie wiem, czy to po tym, że zjadłam tą słodką czekoladę, ale mega kwaśny. Może spróbuję to zjeść razem, na przykład z czekoladą. Wezmę sobie teraz koronę i nałożę na nią trochę czekolady. Wow! I zobaczymy, co będzie wtedy. <clears throat> Jest na pewno słodsze, ale niestety czekolada nie łączy się z żelkiem, bo mają zupełnie inne konsystencję. Jak gdyby, wiecie, ta czekolada się tak ześlizguje z tego żelka i macie tylko taką, no trochę słodszą wersję żelkową. Ale przyznam wam, że te żelki są na maksa owocowe. Takie, wiecie, nie cukier z żelatyną, tylko właśnie jakbyście wycisnęli cytrynę zmieszaną ze skórką z cytryny, bo jest taki bardzo mocny aromat i właśnie do tego dodali żelatyny. Mega kwaśne. Czyli w zasadzie te żelki się nie różnią smakiem między sobą, wszystkie są po prostu cytrynowe. Może były jakieś inne rodzaje, inne smaki, ale ja niestety na nie nie trafiłam. Natomiast jestem naprawdę bardzo dobrym archeologiem, bo zdobyłam coś, co wyglądało na początku jak kość, a okazało się być całym dinozaurem. Szkoda, że to się nie przekłada na przykład na jakieś nagrody, nie wiem, pluszaka albo małą alpakę.
Hmm, marzenia. Uważam, że jest mega fajna zabawa, ale myślę, że jeszcze fajniejsza by była, gdyby na przykład, gdybym to robiła ze znajomymi i każdy by miał swój zestaw, wszyscy by kopali i po prostu potem prześcigi, prześcigiwali się na punkty. Jeżeli interesują Was wszystkie odcinki Japana zjadam, to pamiętajcie koniecznie, żeby zajrzeć do playlisty Japana zjadam, w której po prostu jest wszystko, osiemdziesiąt parę odcinków, więc macie co nadrabiać. Razem z dinozaurem Konstancym pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Wow, ale mu się rozciąga szyja, to niebezpieczne. I oczywiście widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! <coughs> Na zdrowie, dziękuję.